Siema, siema, witam was po raz kolejny na Scratch, ale nie ostatni, ponieważ dzisiaj planuję coś do demo zmienić. Wiecie, tej rameczki demo, tylko... Tylko ostatnio nazwy nie zmieniłem i później już pod koniec dnia zmieniłem, bo się zorientowałem, że jest dalej jeden kropka dwa, mamy zaktualizować. Planuję, że od jeden kropka pięć będzie już mogło być nie demo, bo w sumie patrzcie, Invite Players chodzi, a dzisiaj chcę, żeby demo chodziło, że będzie podgląd pełnego niku, że będzie tam pisać nickname na przykład i coś jeszcze do niego, samego skrypty, ale dzisiaj jeszcze go zmienimy, bo duszek nick musi też coś mieć. I najpierw, teraz tak, kiedy ten duszek naciśnięty, Eee, zmień kostium, znaczy następny kostium. I tak cały czas będę naciskać po prostu duszka, tak jak w Invite Players, ale tak samo dałem do Invite, żeby było to jak najlepiej. Bo... Nie, tak samo, dobra. Bo jak klikamy w Invite, no to mamy za-, zaproś graczy jakby. No i możemy zapraszać, tylko że to dojdzie niebawem, ponieważ nie ma graczy. Ale w jeden kropka pięć już e, zrobimy Invite Players e, i na przykład e, empty, czyli pusto, no nie? Że nie macie żadnych znajomych w grze. A, nie wiem, czy wiecie, ale Fall Guys już powoli wychodzi na Androida. Bo Fall Guys Leaks, taki kanał, zaczął nagrywać że nowości, które dojdą. O shit, jeszcze źle to robię. Gumka, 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 nie to, tylko gumka. Zmazane. I tyle było, bo zarys musi być biały. O. I teraz możemy robić. O tu gdzieś tak. W sumie nie, bo tak biały zarys to ma taką rameczkę. Albo z tą rameczką może zostać. I zobaczcie, teraz go sobie trochę zmniejszymy. Nienawidzę tego. I bardziej musimy go dać wyżej i przy ścianie. No. Jest dobrze. I teraz nie, trzeba tutaj zrobić napis na biało. Nickname, nickname. Czyli e, nazwę użytkownika w języku angielskim. Trzeba to przesunąć. No. I tu będzie wasz nick teraz. E, kreskę przedziałkową, taką na czarno.
O, spoko. I będą zaraz takie rameczki z wyborem opcji. Change nickname, create new account. Yy, albo po prostu create, czyli stwórz albo zmień nazwę użytkownika. I teraz muszę napisać nickname na biało. Dzisiaj trochę coś zrobimy ciekawego jeszcze. Demo. Nickname demo. I teraz e, muszę rzeczywiście to albo da się tu powiększyć, albo nie. Nie da się napisu powiększyć, ani pomniejszyć. No to dobra. No to po prostu to zrobię tak w rameczkach z opcjami jakby. I teraz tak, rameczki na czarno. Teraz tu jasno zmienię. I jeszcze tu wypełnienie. Udało się nam to przenieść, no i zobaczcie, teraz to trzeba wymazać. Nie chciałem rameczki niszczyć, bo ładnie wygląda. Tylko że co ja żem odwalił, przecież to miało być na biało, jasność miała być pełna, nasycenie bie puste. Żeby się wypełniało, żeby rameczka... Tak, wypełnić miało być tak, ale okej, nie. Zarys jak nie chcę być. Myślę, że teraz trochę zrąbałem. Ale okej. Okay. Tu będzie change i create. Tym razem napis musi być na czarno. Change, czyli zmień. I create, czyli stwórz. C A T. Create. Tak jak się tworzy świat w Minecrafcie. Nie, nie edytuj. O! No i oczywiście standardowo tutaj z kwadracikiem z X-em. Tradycyjnie, żeby X-a dało się to wyłączyć. No i nasycenie pełne, ale jasność ma być czarno.
Dobra, i tak będzie taki X. Dziwny. Najpierw macie takie, a później takie. No i dobra. No i mamy już skrypta. Słuchajcie. Jak to teraz wygląda, jak jesteśmy w grze? Klikam zieloną flagę i zobaczymy. No nie, no multimedia nie chcę się podgłośnić. Aj, dzwonek. Cóż, nieważne, dobra. Ej, spoko. Tu jest coming soon, a tu nickname. Powinienem jeszcze powiększyć tą muzykę, ale to zrobię już spoza odcinka, żeby nie robić echa, bo najpierw na komputerze będzie się drzeć mordę. Chociaż dzisiaj to by byłoby dobrze. Nawet change nie działa, ani create, ale to naprawimy. Kiedyś to będzie chodzić z pewnością, ale jeszcze nie. I dzisiaj poziom robimy. Tworzymy nowego duszka, który będzie bardziej jak opona wyglądać. No i robimy nickname. Eee, nickname nie. Po prostu L V L. Tak będzie się duszek nazywać, czyli level, jaki mamy. I będziemy te same skrypty co każdy, jak zwykle. Mogłem sobie przypisać te skrypty na kartkę. To ja jestem takim idiotą. No i teraz tak, patrzcie, jajco, kółeczko bierzemy sobie. Eee, zarys, czarna, czerwona rameczka może być. I tak na czerwono i cio, taki podłużny level, który nie był za długi. Spoko. Teraz to musimy przydzielić zwykłą czarną kreską. I tu napisać jedynkę. I tylko, że trochę tak odręcznie to to brzydko wygląda. Shit, nie tak. zero na sto piętnaście. Myślę, że spoko ten level wygląda. Chociaż trochę zrąbany jest. Ale okej, level jak level. Jeszcze kiedyś możemy mu dodać kolejny kostium, żeby zobaczyć e, e, statystyki tego levela. Bo póki co jest zero na piętnaście, na sto piętnaście. Ale teraz tak, kiedy kliknięto zieloną flagę, oczywiście ukryj, bo jak inaczej.
Będzie pokaż, ukryj i pokaż. Yy, I czekaj, czekaj, czekaj. Yy, czekaj, czekaj. I tu kolejne czekaj. Ja bym sobie mógł te skrypty zapisać, na przykład z przycisku play. Zapiszę te skrypty, bo normalnie nie mogę sam ze sobą wytrzymać. Najpierw czekaj dwanaście, czyli C dwanaście, P, czyli pokaż, kolejne trzy, dziesięć, U i trzy, jedenaście i P i zatrz, zat, czyli zatrzymaj ten skrypt. I myślę, że tak sobie sam zrozumiem siebie, bo chyba nikt by mnie nie zrozumiał w tym przypadku. Czekaj, najpierw jest dwanaście, C dwanaście, C dwanaście, później jest pokaż, później czekaj dziesięć, ukryj. No nie, może on teraz zaś robi to. I po trzy dziesięć jest jedenaście sekund. I później pokaż i zatrzymaj ten skrypt. Serio, on teraz się tak będzie bawić, że będzie znikać i się pojawiać. A naprawdę, to już powoli mi robi wielkie wrażenie. Na szczęście to się zapisało, bo się już bałem, że nie, bo tam u góry był przycisk zapisz. A chciałem wyjść, żeby się powstrzymać tego dubliku i eksportu i te inne. No i demo możemy sobie zmienić nick, teraz Invade Players chodzi, ale dobra, zobaczmy, jak na skrypcie będzie to chodzić. Już na włączeniu skryptu, zaktywowaniu go. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać, bo naprawdę z dniem na, dnia na dzień wygląda to coraz lepiej. Nikt mi chyba nie może zarzucić, że nie. Klik, X, Invade, level, play też chodzi. Population jeden na sześćdziesiąt znaleziono. Jeszcze zrobię gdzieś e, kiedyś dwa na sześćdziesiąt i trzy na sześćdziesiąt, tylko że będę musiał poprzedłużyć te skrypty. I zaś będę musiał się bawić tak jak ostatnio, pamiętacie? I to tym razem z jednym duszkiem będziemy się paplać, bo jak on się pojawi w odpowiednim czasie, a reszta źle się pojawi, no to za, no to jak dobrze go ustawię, no to wiecie. Tylko czemu ta kropka jest tutaj na środku? Nie, nie ma złym tło. Pff, teraz muszę zobaczyć, który duszek. Demo. E, demo jest czyste. E, level.
Nie, to przez level. Bo level zrobił tą kropkę, takie gówno wygląda to jak na tym tym. I zobaczcie, teraz sobie zwiększymy to gówno. No i zobaczcie, pojawiło nam się na skryptach. Więc musimy to gówno zmazać, które teraz zmazaliśmy. A tą kropkę to może zostawić do następnego. Jeszcze nie wszystko mi wymazało, ale chamstwo. Chamstwo ze strony twórców Scratcha. Fajnie, że jest Scratch Mobile, bo przynajmniej mogę coś zrobić. Jeszcze na kursy się nauczę chodzić. Na kursy zacznę chodzić z nauką grom, to w nauce tworzenia gier. No to w końcu, jak zobaczycie, no to na Buildboxie sobie będę robić Fall Guysa, tak będą te animacje, a mogę jeszcze do Fall Guy'a zmienić mu skiny, dać mu inne skiny. Tak, jak klikniesz w Fall Guy'a, to ci się zmieni skin. Tylko bardziej będzie narysowany przeze mnie. Ale dobra, muszę chyba jakiegoś screena znowu pobrać. Ja muszę zaś z Fall Guysa coś e, pobrać. Bo mm, wiecie, e, bo teraz e, mogę coś spaplać z tymi skinami, ale dobra. Ja lecę i widzimy się, jak już będę mieć. Uwaga, uwaga, już mam nowego skina. Teraz muszę go tylko zimportować, e, bo dopiero co go pobrałem. Są moje pliki, które pobierałem, ale obrazy. Download. To. I teraz tak, muszę wymazać szczególnie te inne tutaj tła na wekor. Znaczy wszystko to jest... No o, nawet dobrze, że mi się włączyła gumka, tylko że muszę teraz powiększyć. Ej no, nie wymazuję mu tego tła. A jak przekreślę? Nic. Ej, no bez sensu. Jak ja tak nie mogę, no to ja włączam ten kostium. Bo ja chcę takiego przezroczystego, żeby wiecie, pasował i go tylko pomniejszyć. Zaczekajcie, poszukam już jakichś lepszych. Wiecie co? Teraz nasze Fall Guys powinno jeszcze lepiej wyglądać, bo zaś się napobierałem. Tym razem dwa nowe skiny będą. Taki, tylko że trzeba go pomniejszyć. I to będzie tak lewitować niestety. Wyszukać po prostu trzeba było Fall Guys, fall guy kropka P N G. Bo i tak, czy chcesz może wyszukać Fall Guys, fall guy kropka P N G? I tak wyszukałem. Jest. Tu tak stoi. A on tu.
A to będzie? Tak, to normalnie, to tak. Jeszcze jeden skinek. Ten, bardziej ten będzie opłacalny, ponieważ on stoi normalnie. O kurde, nie chcę. I teraz będzie doszło zmienianie skinów. Coś cudownego. O. I teraz tak, kiedy kliknięto duszka, jak mi się to nie będzie podobać, albo wam, no to napiszcie w komentarzu, czy wam się takie podoba, a jak nie podoba wam się to zmiana skinów, no to usunę i będzie dalej ten sam domyślny skin. I hmm, <clears throat> tutaj duszek kliknięty, następny kostium. O! Klik, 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 klik. Losowanie skina. Albo czekajcie, dodałem przycisk przebierania się jeszcze. Ej, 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 to jeszcze nie koniec. Dzisiaj jeden z dłuższych, bo jeszcze przycisk przebierania się. Krzyśka nabiera, że umiem zmieniać skiny. Że da się zmieniać u mnie skiny w Fall Guys. O, to jest idealny kolorek. O fuck. Przesuń go, no i go wymazuję. Elo, znikasz. <laughs> Wygląda to, jakby ziemia się roztrzaskała. Bum. Bo ja muszę go pomniejszyć teraz troszkę. O, idealny. Zobaczcie. To muszę przesunąć. A to tak. No i na nim muszę przede wszystkim narysować wieszaczek. Wyzwanie. Wieszaczek. Nie jestem idealny w rysowaniu. No okej, to będzie taki jakby wieszaczek. No i też będziemy mieć musiał skrypty. I od siebie już umiem się odczytać, jak dodałem. Tylko, hmm, jak było na początku. Oczywiście ukryj i później czekaj dwanaście sekund i wszystko. O, dzisiaj się dzieje, już dużo się, widzowie, dzisiaj zmieni w Fall Guys moim.
Yy, kiedy kliknięto, ukryj wygląd. Ukryj. Bo się szukam, szukam, ukryj, pokaż, ukryj i pokaż będzie. I trzy razy czekaj. Czekaj i czekaj. No. Teraz tak, kiedy kliknięto ukryj, później czekaj. Yy, dwanaście. Następnie pokaż. Następnie tutaj czekaj. I dziesięć sekund. Tylko czekajcie, bo ja nie widzę skryptu. dziesięć. Następnie ukryj. Tu jeszcze jeden jest. Następnie czekaj. jedenaście. I pokaż. I następnie zakończ ten, zatrzymaj ten skrypt. No Jezu, nie chcę mi zjeżdżać teraz. Ham się zaciął. Jeszcze zaś go nie widzę, ten skrypt. Dzisiaj już trochę doszło. Tylko czemu zniknął? A, dobra, bo go ukryłem przypadkowo. Dobra, uwaga! Go! To się zmieni. Nudny Fall Guys się zmieni. Fall Guys, z którym się da zmieniać skin. Kurkę dodałem dlatego, bo bardzo lubię pana kurczaczka w grze. Ten, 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 ten. Hej. Tylko dalej ten ludzik spadający klasyczny to będzie, ale takiego, jakiego będziecie mieć skina, takim będziecie grać. Postaram się zrobić. Nickname Demo. Patrzcie, kurka. Kurką możemy grać takim oraz Fall Guyem. Dwa nowe przyciski. Coś pięknego, jak się nabiorę, że będę zmieniał skina. To jest piękne. Zapisz i, i koniec odcinka. Coś pięknego naprawdę. Dzieje się dużo. Koniec odcinka. Subskrybujcie Filipy Projekty. Uwaga. Więc...
Subskrybujcie Filipy Projekty i dajcie kciuka w górę.
A ja się z wami trzymam. O, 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 jednego. Kurde. Żebym jest takim idiotą, że muszę zawsze wejść do swojego pulpitu. Zapomniałem nazwać. Nazwać swój projekt. Znowu. Przecież to jest najlepszy teraz update, który zrobiłem. Nie to, że Invade działa, tylko że można sobie spojrzeć tutaj, czy może, że można sobie zmienić wszystko. Ale to, że skiny są skiny!
To jest coś najlepszego. Krzysiek naprawdę się zorientuje, że coś tu nie gra, że coś doszły dwie rzeczy, ale nie wie, da się zmienić nick. Więc jeszcze raz muszę włączyć, bo <laughs> jestem idiotą. Jak chcecie, napiszcie w komentarzu, co jeszcze zrobić, jaki jeszcze projekt dodać. A na pewno postaram się na odcinku zrobić.
Subskrybujcie Filipyt Projekty i dajcie kciuka w górę.
A ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się i siema!